Radio Kraków.
Jacek Bańka, dzień dobry. Gościem Radia Kraków jest dzisiaj Aleksandra Owca, współprzewodnicząca partii Razem, jednocześnie krakowska radna z klubu Kraków dla Mieszkańców. Dzień dobry, pani przewodnicząca.
Dzień dobry, panie redaktorze, i dzień dobry państwu.
Czy przy okazji wotum zaufania dla rządu i przymiarek do rekonstrukcji rządu były jakiekolwiek rozmowy między liderami o, o, o wsparciu Razem dla koalicji piętnastego października, ewentualnie do, o, o wejściu do koalicji?
Nasze postulaty są niezmienne, to znaczy mamy pewne podstawowe elementy, które musiałyby zostać spełnione, żebyśmy zaczęli rozmowę o ewentualnym wsparciu rządu Donalda Tuska. To są trzy procent P K B na ochronę zdrowia, jeden procent P K B na, na budownictwo mieszkaniowe. I panie redaktorze, nie zmienia się tutaj to.
I nikt z panią ani z Adrianem Zandbergiem nie, nie rozmawiał o wsparciu.
Nie mamy o czym rozmawiać, jesteśmy partią opozycyjną i to się nie zmieni, że te podstawy, to znaczy odpowiednie finansowanie ochrony zdrowia, mieszkalnictwa, badań i rozwoju, to są rzeczy, które muszą zostać spełnione. My nie jesteśmy w polityce po to, aby mm, przerzucać się, powiedzmy, osobami, które zajmują poszczególne stołki, żeby rozmawiać o, o tym, w jaki sposób który minister i polityk danej partii coś dostanie. Jesteśmy po to, żeby załatwiać konkretne sprawy i dla mnie nie jest zrozumiałym to, w jaki sposób można o tym rozmawiać, jeżeli nie zapewni się na to finansowania. I jest na to, jest na to, panie redaktorze, doskonały przykład.
No, no dobrze.
W tym momencie na przykład mamy sytuację, to jest to spięcie pomiędzy panią ministrą Pełczyńską-Nałęcz a ministrem Paszykiem. To znaczy spięcie o miliard złotych na budownictwo mieszkaniowe, którego po prostu nie ma.
No ale jak się wydaje, jak się wydaje, temat wróci do, do, do tej agendy najważniejszej. No bo w, wśród tych postulatów, które położyli na stole liderzy ugrupowań tworzących koalicję piętnastego października, są te postulaty, o których mówi Razem. Mieszkalnictwo społeczne z jednej strony, z drugiej strony ustawa o asystencji.
Tak, no problemem koalicji rządzącej nie jest i nigdy nie było to, że oni nie umieją obiecać. Oni nie umieją dowieść, więc obiecać Można wszystko, cóż szkodzi.
No ale skoro pojawiają się tego typu postulaty, za którymi stała również partia Razem i są one na stole, w związku z tym no, ich realizacja powiedzmy sobie jest o jeden krok bliższa, to czy Razem nie rozważa mimo wszystko? No bo Adrian Zandberg zapowiedział, że zagłosuje przeciwko wotum zaufania.
Te postulaty, te postulaty pojawiały się od samego początku. To są część z tych postulatów, które również są nam bliskie. Pojawiała się w programie wyborczym, ale to jest normalne. Każda partia, która startuje w wyborach, ma niektóre postulaty, które są słuszne. I to nie zmienia faktu, że te postulaty po prostu nie są realizowane. Miały być krótsze kolejki do lekarzy, a są rekordowo długie od kilkunastu lat. I widzimy już, że ten rząd ramię w ramię z również tymi ugrupowaniami, które na przykład walczą o sprawy mieszkalnictwa, szuka dalej oszczędności na budżecie na ochronę zdrowia. To nie są rzeczy, które y, można po prostu zignorować, y, nad którymi można przejść do porządku dziennego i szukać y, tutaj wsparcia y, dla rządu, który po prostu nie dowozi.
Adrian Zandberg nie tylko deklaruje, że Razem będzie przeciwko wotum zaufania, ale również stawia sobie cel rok dwa tysiące dwudziesty siódmy i partia Razem to partia w parlamencie, która decyduje o większości. Tylko z kim? Bo, bo, bo z nikim państwu nie jest po drodze tak naprawdę.
Panie redaktorze, do roku dwa tysiące dwudziestego siódmego zostało trochę czasu. My potrafimy rozmawiać, potrafimy rozmawiać z różnymi ugrupowaniami i to bardzo dobrze było widać przez ostatnie lata naszej koalicji z Lewicą, ale również punktowo współpracujemy na przykład z Polską dwa tysiące pięćdziesiąt. Polska dwa tysiące pięćdziesiąt złożyła projekt dotyczący tego, co my na przykład nazywamy wprost koryciarstwem, czyli tym niepohamowanym obsiadaniem przez polityków spółek.
No to jest kolejny, kolejna ustawa, która leży na, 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 na stole.
I to jest ustawa, w której Polska dwa tysiące pięćdziesiąt mogła liczyć na nasze wsparcie.
No teraz ustawę o asystencji forsuje.
My się, oczywiście, my się potrafimy i chcemy dogadywać, natomiast rozmawiajmy o sprawach, nie rozmawiajmy o stołkach, nie rozmawiajmy o tym, kto się z kim dwadzieścia lat temu pokłócił, tylko rozmawiajmy o problemach normalnych ludzi.
Też wspólna. No powiedziała pani, że te, te dwa lata mogą zmienić wszystko, to może taka koalicja z Prawem i Sprawiedliwością. No to przecież kilkanaście procent wyborców Razem głosowało na Karola Nawrockiego.
Panie redaktorze, wyborcy głosują zgodnie ze swoim sumieniem. Wyborcy głosują na podstawie tego, co zobaczyli w swoim życiu, co zobaczyli w swoich portfelach, co zobaczyli w polityce.
Co zobaczyli w Karolu Nawrockim wyborcy partii Razem?
Ja nie wiem, panie redaktorze, co zobaczyli, dlatego że wyborcy to nie jest jakiś puchar przechodni, który jak już się zdobędzie w pierwszej turze, to można komuś potem przekazać. My uważamy, że nasi wyborcy mają bardzo różne powody, żeby głosować tak, a nie inaczej, albo żeby nie głosować. To jest prawo każdego z nas i nie powinno tak być z żadnej strony sporu politycznego, że stosuje się szantaż moralny na wyborcach. I to jest coś, co tak naprawdę ogromnie niszczy polskie społeczeństwo, to rozdarcie na pół, gdzie jedna strona mówi, że ta druga jest po prostu antypolska, że jest antyspołeczna, że to nie są patrioci. Druga strona mówi, że ci pierwsi to jest zacofany ciemnogród.
To znamy, to, to wiemy.
Skończmy z tym, skończmy z tym i zacznijmy, zacznijmy szukać po prostu rozwiązań.
Pani przewodnicząca, to wiemy. Jeśli tak by się wydarzyło, że Donald Tusk nie uzyska wotum zaufania, powinny się odbyć przedterminowe wybory? Pani poparłaby taką inicjatywę?
Przedterminowych wyborów. Powiem szczerze, że ja oceniam prawdopodobieństwo, że to się wydarzy bardzo nisko. Natomiast jeśli się wydarzy, partia Razem będzie oczywiście gotowa.
Gotowa, mimo tego poparcia nieprzekraczającego pięć procent w sondażach?
To zależy, w części sondaży jak najbardziej przekraczamy pięć procent, a ten najważniejszy sondaż, który się odbył, to znaczy sondaż w pierwszej turze wyborów, wyraźnie wskazywał, że jesteśmy obok tych pięciu procent. Ja nie widzę powodu, żebyśmy dzisiaj byli słabsi niż wtedy, biorąc pod uwagę, że mamy naprawdę tysiące nowych zgłoszeń, mamy ogromną energię społeczną.
Dzies- o dziesięciu tysiącach mówi Adrian Zandberg.
Tak, od początku roku mamy dziesięć tysięcy nowych zgłoszeń do partii. Ludzie z całej Polski tak naprawdę zapisują się po prostu do Razem, dlatego że chcą być częścią tej zmiany, chcą w końcu przyczynić się do zmiany tego duopolu, do prawdziwej przemiany i skończenia z tym, co od dwudziestu lat serwuje nam klasa polityczna.
Ile takich wniosków z Małopolski wpłynęło? Bo prędzej tutaj struktury Grzegorza Brauna się zbudują w Małopolsce. Nie liczę Krakowa niż partii Razem.
Powiem szczerze, że nie jestem w stanie w tym momencie panu redaktorowi powiedzieć dokładnej statystyki, ile to jest zgłoszeń z Małopolski. Natomiast mogę zapewnić, że te zgłoszenia z Małopolski są, że już widzę plany zrobienia pikników w Oświęcimiu, widzę osoby, które nawet przyjeżdżają do Krakowa na spotkania, bo tutaj mamy na razie biuro tylko z Tarnowa czy z Wieliczki. Mam nadzieję, że to się będzie rozwijało i wierzę w to, że osoby, które dotychczas być może żyły w przekonaniu, że partia Razem to jest partia wyłącznie wielkich miast, teraz widzą coraz lepiej, że tak po prostu nie jest i miały też okazję to zauważyć w trakcie kampanii wyborczej z bardzo prostej przyczyny, to znaczy my na przykład też rozsyłaliśmy banery tak naprawdę do całej Małopolski. Ludzie sobie je wywieszali na płotach, na domach, na balkonach. Mogli się zobaczyć, mogli się policzyć.
Policzyć, tak się to właśnie mówiło i mówi.
I efekt tego jest taki, że w tym momencie już wiedzą, że nie są sami i że mogą działać razem.
Pani poseł, rozumiem, że przeciwko wotum zaufania politycy Razem zagłosują, żeby nie, nie podmywać swojej wiarygodności. Podobnie pewnie pani jako...
Przede wszystkim zagłosujemy przeciwko wotum zaufania z bardzo prostej przyczyny, to znaczy rząd po prostu nie zasłużył na to wotum zaufania.
Rozumiem, pani również jako radna klubu Kraków dla Mieszkańców Łukasza Gibały, no inaczej być nie może, też przeciwko absolutorium dla prezydenta Miszalskiego za wykonanie budżetu, który przygotował prezydent Jacek Majchrowski jeszcze, pamiętajmy.
Przynajmniej częściowo tak, natomiast jeżeli ktoś, jeżeli, jeżeli, jeżeli panie redaktorze, ktoś śledzi to, Jakie są głosowania na Radzie Miasta Krakowa, to widzi to, że ten budżet to nie jest dokument, który został przyjęty z planu Majchrowskiego i w tym momencie jest po prostu wykonywany, tylko to jest dokument, który się znacząco zmienia.
No jak częściowo? No, pamiętamy, kiedy był przyjęty.
To, w jaki sposób te środki są wydatkowane, w jaki sposób są przesuwane, w jaki sposób poszczególne mm, zadania są zmieniane, jak rośnie deficyt, to są rzeczy, które się działy już za prezydentury prezydenta Miszalskiego i musimy pamiętać o tym, że budżet miasta to nie jest budżet państwa, że te środki mają swoje określone zasoby i musimy odpowiedzialnie podchodzić do tego, w jaki sposób one są potem rozliczane.
Czyli tutaj podobnie jak, jak w Sejmie przedstawicielka partii Razem przeciwko wotum zaufania dla prezydenta Miszalskiego i przeciwko absolut, udzielenia absolutorium za wykonanie budżetu.
Myślę, że tutaj również mogę z pełną odpowiedzialnością powiedzieć, że prezydent Miszalski niestety na to wotum zaufania oraz absolutorium nie zasłużył.
No to inaczej przedstawicielka klubu Kraków dla mieszkańców Łukasza Gibały, rozumiem, powiedzieć nie może. No to to jest takie...
Wszystko mogę, ale <laughs> nie mam powodu, żeby to zrobić.
<laughs> Dziś też radni zajmą się strefą czystego transportu. W zasadzie na tych dwóch sesjach ten dokument powinien zostać przyjęty. Pani poprze ideę strefy czystego transportu?
Strefa czystego transportu to jest dobry pomysł w tym zakresie, w którym jest to opracowane dobrze rozwiązanie, które realnie wpływa na jakość naszego powietrza, dlatego że jakość powietrza w Krakowie to jest coś, co nam wszystkim powinno bardzo leżeć na sumieniu. Natomiast to, w jaki sposób ta strefa jest procedowana, to jaki ten projekt został przygotowany, będę szczera, jest po prostu skandaliczne. To, że konsultacje społeczne skończyły się przedwczoraj i nie ma z nich raportu, to, że to jest dokument, który robi jakieś gigantyczne wyjątki, i to nie mam na myśli wyjątków dla poszczególnych mieszkańców, gdzie każdy miałby mieć jeden samochód, tylko dla y, miliona y, różnych podmiotów y, na milion różnych samochodów.
Czyli za bardzo została zliberalizowana w pani ocenie.
Została zliberalizowana. W tym momencie nie mamy realnych mechanizmów kontroli, które by mogły na nią wpływać i to jest tak naprawdę
Czy to jest także opinia Łukasza Gibały, szefa klubu, że za bardzo została zliberalizowana?
my w, my w, my w klubie nie mamy, nie mamy jednomyślności co do tego, jak oceniamy strefę czystego transportu. Nie będziemy też mieli um, narzuconego sposobu głosowania w klubie.
Czyli nie dla, dla strefy czystego transportu.
Czyli każdy z nas, każdy z nas oce-, każdy z nas ocenia tę strefę na swój sposób. Uważam też, że szczerze mówiąc, to głosowanie przeprowadzone dzisiaj, dwa czytania, a sesje są zrobione jedna o dziesiątej, a druga o piętnastej.
Do końca czerwca trzeba przyjąć tę uchwałę.
No ale to są niedopatrzenia prezydenta Miszalskiego. To, że miał już ponad rok rządów i nie był w stanie przygotować projektu odpowiednio, o którym doskonale wiedział, że będzie musiał go przygotować, To nie jest wina ani radnych opozycji, ani mieszkańców, którym teraz ta strefa będzie w takiej formie bez dobrego przygotowania narzucona.
Za bardzo zliberalizowane, jak pani powiedziała.
W pewnych aspektach na pewno, w moim zdaniem tak.
Aleksandra Owca, współprzewodnicząca partii Razem i jednocześnie radna z klubu Kraków dla Mieszkańców. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.